Napisać równania reakcji. No, zrobię to bez stopni utlenienia po prostu. Będzie chyba najprościej, takie mam wrażenie. Utleniania, tak? Czyli tutaj mamy cynk. No dobra. No to patrząc tutaj na proces utleniania, brakuje nam po prostu 4 OH minusów, prawda? Czyli tu mamy 4 minusy, tu mamy 2 minusy, więc dopisujemy 2 elektrony i sumarycznie ładunek stronami zgadza się. Teraz tak, tutaj teoretycznie, przynajmniej w teorii, sobie tak zrobię tutaj, po tej stronie dopisałbym sobie, gdyby to było środowisko kwasowe, dopisałbym sobie 3 wody celem uzupełnienia naszych tlenów. Teraz razem będę miał tutaj 6 i 3, czyli 9 H plusów, czyli tutaj bym napisał 9 H plusów, gdyby było kwasowe oczywiście. No to w takim razie wpisuję tyle samo OH minusów, tylko że po drugiej stronie, czyli 9 OH minusów. No i to już mi nie będzie potrzebne. Teraz patrzę sobie, w takim razie tu mam 9, tu mam 3 tleny, czyli muszę dopisać 6 wody celem ich uzupełnienia. No i w takim razie, tak, wszystko się zgadza, tak jest. Czyli tutaj mamy 9 na minusie, tutaj mamy 1 na minusie, prawda, czyli 8 elektronów. No, czyli tutaj w takim razie mnożymy razy 8, tu razy 2, czyli co? Czyli tu razy 1, tu razy 4 i wpisujemy współczynniki. Czyli tutaj mamy czwórkę, tutaj też mamy czwórkę. W takim razie 16 mamy razem 4 razy 4 OH minusów. 16 i 9, no to będzie 7, jak odejmiemy. Tu jedyneczkę sobie wstawię, żeby nie zapomnieć. Tutaj też jedyneczka. No i co? No i jeszcze wody. Tutaj mamy 6 wody razy 1, czyli 6 wody. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem, było łatwo. Daj suba, łapę w górę, no i poleć mnie znajomym. Do następnego filmu. Cześć!